Ach, witam serdecznie. Dzisiaj walczymy dalej o Emeralda. Jesteśmy już coraz, coraz, coraz bliżej naszego takiego mniejszego celu. Uważam, że Emerald to całkiem przyjemna ranga i już można powiedzieć, że ma się jakieś pojęcie o tej grze, więc będziemy starać się tą rangę osiągnąć na spokojnie. Dajcie też znać w komentarzu, jaką wy macie rangę, bo niedługo już jest reset, dokładnej daty nikt nie zna, więc na spokojnie do tego podchodzimy. Też pamiętajcie, żeby nie szarżować za mocno, bo czasami jak za bardzo się czegoś chce, to idzie w drugą stronę. Ja osobiście miałem tak kilkanaście razy, ale bez zbędnego pierdzielenia tutaj będzie cięcie i przechodzimy do odcineczka. Tak jest, moi drodzy, dzisiaj zagramy Fiorą. Fiorą na Baron Lane. Zakładam, że będziemy versus Camille, bo Shyvana raczej priorytetowo idzie do dżungli, aczkolwiek i Camille, i Shyvana mogą w tej dżungli się znaleźć, więc kto wie, co będziemy mieć na naszej linii, ale zakładam, że Camille. Jeżeli chodzi o Fiorę, to jest mistrzyni szpady i jest ona bardzo, ale to bardzo silną bohaterką z potencjałem przede wszystkim. Musimy mieć to w głowie, ona ma naprawdę spory potencjał i może naprawdę być w każdym matchupie. Wszędzie się w sumie dostosuje. Pewnie to dlatego, że jest dosyć mobilna, ma dosyć fajne wszystkie etapy gry, ma immunity na drugim skillu, czyli że przez pewien moment nie działają na niej żadne ataki, a gdy rzucisz jej stuna, ona odbija tego stuna i ty dostajesz stuna, tak? No to jest dosyć akurat bardzo skillowa umiejętność, więc na to trzeba zwracać szczególną uwagę. Ale jeżeli też chodzi o ultimate'a, to leczy wszystkich tak naprawdę, jeżeli, nie wiem, zabijesz kogoś w teamfightie, jedna osoba umrze, pierwsza osoba, to takie pole się pojawia z nią, które leczy wszystkich twoich teammateów, więc to jest świetne. Ale generalnie Fiora, moi drodzy, Fiora postać myślę, że dosyć stara, bo ja ją kojarzę z PC, tak jak ja właśnie grałem jeszcze w League of Legends dosyć sporo wtedy. Byłem młodszy troszeczkę, to się pykało. Akurat do Fiory jakoś tak nie za często nią grałem, bo jakoś nie kręciła mnie, ale w Wild Rifcie z racji, że staram się próbować wszystkich czempionów, zwłaszcza w tym sezonie 0 i chcę się nauczyć przynajmniej jakieś tam podstawy, czy też nawet średnio zaawansowanie postaci, bo myślę, że warto mieć taką wiedzę i po prostu poszerzać się, rozwijać się.
I teraz ostatnio też gram na Baron Lane. Bardzo dobrze mi się gra na Baron Lane. Uważam, że dobrze, naprawdę ja jako gracz specjalizuję się 1 na 1. Czasami takie ryzykowne akcje podejmuję, ale staram się to minimalizować i generalnie takie rzeczy typu wave management, czy właśnie kiedy bić się, kiedy nie bić, to z reguły wydaje mi się, że to ogarniam, więc to jest takim moim dużym plusikiem, który widzę, dlatego też ten Baron Lane mi się siedzi po prostu i dobrze mi się gra. Generalnie, jeżeli chodzi o takie wymiany, to one są spoko. Camille też została fajnie obita. I pamiętajcie jedną rzecz, najważniejsza, gracie na 1 na 1. Zwłaszcza, że Baron jest taką linią, że no tutaj jungler rzadko kiedy przychodzi. Raczej w early game, a później już go w ogóle nie ma. Więc no niby nie mamy tutaj aż takiej presji ze strony junglera, aczkolwiek to trzeba mieć za sobą w głowie, ale najważniejsze, musicie znać przeciwnika. Z racji, że Camille też tam kiedyś spróbowałem to w miarę pamiętam, jakie ona ma cooldowny. A po co nam to jest? Po to, że jak chcemy się wymienić z jakimiś skillami, to musimy mieć w głowie jej cooldowny. Że na przykład, nie wiem, jak ona ma na wszystko cooldowna, a nam się jedyneczka bardzo szybko odnawia, to możemy ją pokować z jedyneczki chociażby, tak? Ok, na razie mamy przegrane te trade'y, ale jakby nie przejmujemy się tym. Camille ma tą właśnie barierkę, która no, pochłania obrażenia i to jest takim plusem u niej, ale gdy będzie czwarty level i dojdzie do takiego zwarcia, to ja będę silniejszy, o ile użyję poprawnie mój drugi skill, czyli tego immuna, o którym wcześniej wspominałem, który może nawet ultimate'a Camille zdodżować, tak myślę, ale też po prostu nawet jak Camille używa tego doskoku ze ściany, czyli próbuje się wspiąć na ścianę i ze ściany skacze, to ty to możesz właśnie dwójeczką skontrować i ona zostanie zastanowana, a ty nawet nie dostaniesz jakichkolwiek obrażeń, więc to jest świetne. Ona się cofa. Albo mnie bejtuje, albo się naprawdę, no okay, naprawdę się cofnęła, zajebiście. Ja w tym momencie puszuję i to, co zrobił ten gracz, to jest bardzo słabe. Ja o tym wiem. I teraz po prostu będę puszował. Wiecie, o co chodzi? Bo ona się cofnęła w momencie, gdy cała falka i pół szła pod jej tower. I zobaczcie, ile stracił ten gościu. A mając full HP. Pod wieżą nie mógłbym go zdajwować Fiorą, bo on ma ultimate, który by mnie zamknął. Więc jeżeli nawet bym wygrał tą sprzeczkę, to prawdopodobnie, a raczej na pewno bym po prostu umarł pod tą wieżą. Zresztą, kto Fiorą dajwuje na piątym levelu? No, nie jest to zbyt opłacalne, zwłaszcza jak przeciwnik ma full HP. Raczej jak tam już na dobicie to spoko, to wtedy spoko. Jak ktoś ma mało HP i wiesz, że go zabijesz, to dive jest ok. Dlatego, że jeżeli wiesz, że kogoś zabijesz i chociaż trochę HP ci zostanie, to ultimate się włącza i on cię leczy. I to też jest fajne, bo to leczy, takie pole się pojawia do leczenia i to wszystkich leczy w sumie dookoła, więc to jest świetne.
I tutaj trade'ik jest, myślę, że w sumie byśmy wygrali ten trade, gdyby nie to, że tower nas troszeczkę tutaj zgnoił. I ona teraz będzie chciała się bić. Ona się będzie chciała bić. My też nie mamy ultimate'a. Kamil o tym wie. Ale jakby my się nie boimy tego, bo mamy drugi skill, pamiętajcie, więc Fiorę też naprawdę ciężko, kurczę, ja to trochę bejtuję, widzę, że Jax idzie też, zauważcie to, Jax jest tutaj już blisko, więc ja mogę czuć się swobodnie. Ale pamiętajmy, że mamy drugi skill, więc nie tak łatwo nas zgnoić. Proszę bardzo. Och, myślała, że umrę. A tutaj lipka. Zostałem na lowku. Trochę farta miałem. Myślę, że to był dosyć duży fart, ale to, o czym mówię. Bejtujemy, drugi skill, idzie nasz jungler, on dokończa robotę. I to jest też bardzo ważne, żeby wykorzystywać swojego junglera, bo mało kto to robi. Zauważyłem, że czasami jak gankowałem na dywizji, jak jeszcze grałem, nie wiem, gold czy tam silver, gankuję jakąś linię, a te typy stoją. W sensie na przykład Dragon po prostu stoi z tyłu i sobie farmi dalej, zamiast zacząć grać agresywnie. Nie wiem, support do jakiegoś stana czy cokolwiek, albo nawet na Baron Lane, wiesz, jakiś bait, jakaś wymiana, trade i tak dalej. Bo jak robicie, w momencie, gdy robicie trade'a z kimś i przychodzi wasz jungler, to hello, jesteście 2 na 1, przeciwnik jest skupiony na tobie, a ty masz plecy, masz zajebiste plecy, tak? Więc to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważne. W ogóle Fiora jest postacią, która jest troszeczkę hyper carry. I to jest też w niej bardzo fajne, bo Fiora potrafi naprawdę w tym teamfightie, jak się dobrze ustawi, to zrobi tyle damage'a, ile robi ADC poważnie. Ponadto, no niełatwo ją zabić, jak już kurczę ona kogoś zgnoi i ten ultimate się odpali, to nie dość, że ty zajebiście korzystasz z tego, to cała drużyna korzysta. I jeszcze kolejną rzecz zaraz powiem i patrzcie, co się dzieje. Nie zabije mnie. Nie ma opcji. Zimmunowałem prawie wszystko od niego. Kolejny raz uciekamy na lowku. <laughs> Trochę fart. Ale jak mówię, ta postać jaka jest właśnie, że albo wyczujesz, albo czujesz ten moment, masz farta, albo nie. Czujesz tą postać czy nie? Zagrałeś, jak zagrałeś tą giereczkę, może nie, 10 gierek. Zagrałeś 10 gierek, ja nie razu ci nie wszedł drugi skill. Bro. To nie tym razem. Trzeba zmienić postać, nie? Cóż tutaj więcej o niej powiedzieć. Najważniejsze jeszcze, najważniejsze. Pamiętajcie, że ona Ta postać polega się na takich troszkę atakach sprecyzowanych, w sensie takim, że ona, widzicie, takie coś się wyświetla koło przeciwnika, taki jakby żółty trójkąt. To są czułe punkty, które Fiora jak zbija, czyli zadaje autoatak, czy też, nie wiem, pokuje z Q, czy E, w sensie autoatak i tak dalej, to nie ma znaczenia, to ona, moi drodzy, zadaje obrażenia procentowe. Zobaczcie. Dostała ultimate'a, uaktywniło się to pole leczenia i Jax ponad połowa HP, nie? A poleciał dive. Więc to jest świetne. W ogóle miło, że gankuje moją linię, w sensie jest to dobre i złe. Jest to dobre i złe, tak? Bo jeżeli Shyvana cisnęłaby naprawdę mocno naszego Dragon Lane'a, czyli topa, i wiesz, bierze smoki, zabija tylko przeciwników i tak dalej, to jest trochę słabo, tak? Bo tam Jax powinien pomagać, tak? Aczkolwiek ten Jax jest po prostu chyba świadom, że on na Shyvanę w early game totalnie nie ma szans. Shyvana go będzie gnoić jak nie wiem. Więc może wybrał po prostu tą bezpieczniejszą opcję gankować Fiorę, która ma równą linię moim zdaniem na Camille. I po prostu tutaj zrobić przewagę, tak? Tak czy siak, ja postaram się ogarnąć. Oj, oj. Ojej. O, jest Shyvana. Przyszła. No niestety, ja nie pomogę już Jaxowi. Został ta counter ganka. I ta Shyvana na przykład, to jest zajebiste właśnie, że ty stajesz pod wieżą, na spokojnie się cofasz, bo wiesz, że cię nie zdajwują, nie? To jakbym, nie wiem, miał Yasuo czy coś takiego, to może by poleciał dive do takiej Shyvany. No na tyle bije z tego Q, jak podejdzie, to zabija typa, nie? Strasznie dużo Shyvana bije. Tutaj nie. Myślałem, że ona wejdzie mu do dżungli, ale wydaje mi się, że Shyvana się chyba cofnęła. Albo poszła na mida. Nie widzę jej na mapie. Ale Camille zromowała. Więc polecimy też tam. O ile coś ciekawego będzie. Nie no, coś może z tego będzie. Generalnie zauważyłem, że ludzie jak przegrywają swoją linię, to oni często romują. W sensie, jak ktoś przegrywa swoją linię, to jest dobre nawet, nie? Popatrz, ona nie ma wieży, więc co ma robić? Ma patrzeć, jak ty zbijasz stwora albo jak ją odfarmisz? Nie. Pójdzie romować, tak? Pójdzie zrobić coś fajnego dla drużyny, bo Camille właśnie fajna jest pod tym względem, że może kogoś zamknąć, totalnie wyłączyć jedną osobę i drużyna po prostu ją tylko napierdziela, nie? A taka Fiorka Jest spoko, ale Fiora jest dosyć squishy. Jak spierdzieliście na przykład drugi skill, ja miałem kilka takich sytuacji, że znaczy taki Gragas, nie? Ja spierdzieliłem drugi skill, w sensie nie zdodżowałem jego ultimate'a, nie odbiłem go i to jest koniec. W sensie nie masz po prostu szans, z niektórymi teamami po prostu nie masz szans. Jak mają bursta, czy nawet jakiś continuous damage i są tacy, wiesz, troszeczkę bardziej grubaśni, to ciężko wtedy Fiorką cokolwiek zrobić. Ale jak Fiora wejdzie i już jedną osobę zabije, to podobnie jak Jinx, ona nabiera rozpędu, rozmachu. Potrafi złoić naprawdę potężne, potrafi złoić naprawdę fajnie tyłeczki, nie? Przeciwnikom. Oj, tutaj nie wiem, chyba tutaj umrzemy. No nie wyjdziemy z tego niestety. Moim zdaniem tutaj zgridowałem, mogłem się po prostu wcześniej cofnąć i tyle. Przeciwnicy wzięli smoka. To niedobrze. Napiję się herbatki. O, jest. Mamy teleport. W ogóle uwielbiam teleport na Baron Lane. Jest to bardzo przydatne. Oj, tutaj może się zadziać. Okej. Nice. Nice. Patrzcie, co ona robi. Jak już się wbija, to uhuhu. O, nice. Taka bardzo przyjemna kłada, taka szybciutka. Nawet nie zauważyłem, a tak jakoś. Tak wiesz. Widzicie, to wygląda, jakby to było takie easy, nie? A to trzeba wyczuć moment, trzeba mieć odpowiednie itemy, odpowiedni, wiesz, spell, tak dalej. Na przykład, wiesz, w tym momencie mam teleport, nie? Zamiast, nie wiem, jakiegoś tarczy czy Zoni. Zonia też jest spoko. Dlaczego nie? Zonia zajebisty spell, ale moim zdaniem dla Baron Lane, zwłaszcza dla takich split pusherów jak Fiorka, którzy lubią 1 na 1 albo lubią też po prostu sobie zrobić split pusha i dołączyć do teamfightu, to teleport jest zajebisty. Polecam serdecznie. Spróbuję zrobić Bronisława, ale <laughs> żebym tylko nie padł, nie? Wiecie, to co robi nasza drużyna, zamiast przyjść od razu do nas, to oni się tam, wiesz, bawią tak dalej. To jest takie średnie, nie? Mam ultimate'a, więc. O nie, uciekł.
Ale damage. Widzisz to, brachu? Fiora z tą jej szpadą. W ogóle jest taka piosenka, szpady melodia, betonowy las, jara się jak pochodnia. Kto to kojarzy? <laughs> Dawajcie znać w komentarzu. Kiedyś słuchałeś takiej muzy, ale teraz już nie słucham. Taka chillowa giereczka. To jest poziom... Wydaje mi się, że przeciwnicy to też są takie platyny. Wszyscy mają takie typowe platyny, nie wiem, platyna 2, 4 i tak dalej. Więc tak jak widzicie, robi postrach ta fioreczka. Na wszystkie mecze, jakie rozegrałem, a jest, nie wiem, już może z 20 meczy mam na Fiorze rankingowych, to powiem wam, że roboty robi, roboty robi, ale też łatwo nią, kurczę, tą linię przegrać, w takim sensie, że ona jest dosyć taka agresywna, nie? Ma takie nawet skille. Ten Q na przykład, tak? To jest skill do napierdzielania, tak? No bądźmy szczerzy, ona się wbija. Do ucieczki też, wiadomo, ale generalnie wszyscy będą to używać, ja też to używam do pokowania przeciwnika, tak? Bo jeżeli pokujesz przeciwnika, to ci się CD-ki zmniejszają na tej umiejętności, tak? Więc to jest raczej agresywna umiejętność, jeżeli chcesz ją wykorzystać w 100%. Więc to jest też kluczowe, żeby nie wpierdzielić się nigdzie. Oj! Musimy chyba z tego wyjść. Oh, nice, nice, nice. Nie, nie, nie. Nie, tutaj jest za duży bilans. Nie zrobisz tak. Mamy teleport, więc użyjemy go ponownie i zobaczcie, jaka wbita zaraz będzie. Gdzie oni są? Gdzie są? Ci chładracze. Nie ma ich, boją się. Co do jeszcze buildu? Ja jak zawsze, jak już trochę ogram jakąś postać, to staram się mieć ten build autorski, który mi najbardziej odpowiada. I ja wam polecam, wręcz to jest przymus, musicie mieć ten item. Czyli mamy na myśli moc trójcy. Moim zdaniem jest kluczowa. Wiadomo, powstawanko, bo my jesteśmy szarżujący, więc na tym frontline jesteśmy i no, jesteśmy narażeni też na fokus. Nie jesteśmy jacyś tankowaci. Chociaż jak kupisz lifesteala, a ja lubię właśnie lifesteala na Fiorze, czyli Botrka i ten czerwony mieczek, zapomniałem, jak się nazywa, BF-a. Czy się kiedyś na to mówił BF. Wiecie o co chodzi na pewno, nie? To są itemki, które są moim zdaniem mega fajne. Też budki, wiadomo, na wampiryzm, na lifestealka i jest zajebiście. Ona się dużo leczy, dużo zadaje tych obrażeń. Jest też przede wszystkim taką postacią, która może zmienić oblicze teamfightu, przez to, że też chodzi o to, że Fiora może fokusować kogo tylko chce, kogo tylko zapragnie. Patrz, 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 co się dzieje.
Kogo tylko chcesz fokusujesz. Kogo tylko chcesz. Włączyliśmy ADC. Tylko dziwne, że support przy niej nie był. Malphite w sumie musiał polecieć do przodu, no tak. O, Kamil. Kamil. Słoneczko, nie uciekaj. Panowie, lecimy do końca. Puh, hu, hu, hu. Nice. Myślę, że przyjemna giereczka. Chciałem po prostu pokazać Fioreczkę. Uważam, że jest to postać, którą możecie w każdym meczu użyć, więc jest bardzo uniwersalna i jest to dobry pick dla OTP graczy. Na High Elo jest dosyć często w sumie spotykana. W sensie grają nią ludzie po prostu. I zawsze jak nią grają, to nie jest jakiś easy matchup, w sensie te mecze są na nią trudne. Zawsze trzeba wyczuć jakiś moment, chociażby jak masz CC, to jest przewalona akcja, bo jeżeli stary źle puścisz CC-ka, ona odbije, to jesteś w dupie, zawsze, zawsze będziesz w dupie, chociażby taki Zask, nie? Znaczy taki Zask, chociażby taki Jax na Fiorę. Jak źle puścisz tego stuna, to po tobie, nie masz w ogóle szans. Dobra, to na tyle, moi drodzy. Dzięki wielkie i siemaneczko.